Ahoj wszystkie pijoczki, które boicie się rzucić wyzwanie temu nałogowi, którym jest alkoholik. Tutaj przedstawię fazy rozwoju uzaleznienia. I jeśli przynajmniej jeden punkcik zgodzi się co do waszego życia, to już niech zaświeca wam się lampeczka ostrzegawcza. No a oto je podaję. Picie jeden. Picie towarzyskie. Picie sprawia mi przyjemność, rozwesela. Sposób picia mieści się w konwencji picia towarzyskiego. Uśmierza nieprzyjemne stany emocjonalne, daje uczucie satysfakcji. Mogę wypić coraz więcej, zaczynam mieć mocną głowę. Wyraźnie doznawanie ulgi po wypiciu. Napięcie łagodzone są alkoholem. Wzrost tolerancji na alkohol. Picie coraz więcej i częściej. Faza druga. Faza zwiastunowa, ostrzegawcza. Po raz pierwszy urywa mi się film. Mam przerwę w życiorysie. Nie cierpię, gdy towarzystwo pije za wolno. Piję więcej niż inni. Po wypiciu znacznie lepiej się czuję. Szukam i tworzę okazję do wypicia. Piję po kryjomu, poza kolejką. Odczuwana jest potrzeba picia. Zmienia się sposób picia. Picie samotne, częste, potajemne, poza kolejką. Szukanie pretekstów do picia. Poczucie, że taki sposób picia jest odmienny od towarzyskiego. Pojawiające się poczucie winy. Faza trzecia, krytyczna. Rozpoczęte zażywanie alkoholu kończy się silnym upiciem. Wypijam na drugi dzień po to, aby poczuć się lepiej. Klinuję. Czuję duży wstyd i poczucie winy z powodu picia. Mam konflikty z bliskimi osobami spowodowane moim uzależnieniem. Pojawia się silne i trudne do opanowania pragnienie wypicia. Usprawiedliwiam picie licznymi okazjami. Zaniedbuję zdrowie fizyczne przez picie. Problemy ze zdrowiem. Mam nieobecności w pracy, urlopy, zwolnienia. Piję ciągami. Mam poważne konflikty lub konsekwencje społeczne. Sam lub za namową innych robię przerwy w piciu. Próbuję kontrolować picie. Usprawiedliwiam Racjonalizuję, lekceważę skutki picia, izoluję się. Utrata kontroli nad ilością wypitego alkoholu. Możliwa decyzja, czy rozpocząć picie, zaniedbywanie obowiązków zawodowych, rodzinnych, utrata pozycji zawodowej, towarzyskiej, poczucie niezrozumienia i opuszczenie, obwinianie otoczenia, mechanizmy obronne, zwłaszcza zaprzeczenia, początek picia porannego. Faza czwarta, chroniczna. Piję długimi ciągami alkoholowymi, upijając się często w samotności. Obserwuję u siebie spadek tolerancji na alkohol. Nastąpił rozpad więzi rodzinnych, degradacja społeczna i zawodowa. Alkohol staje się najważniejszy w moim życiu. Mam psychozę alkoholową, padaczkę, tremor, objawy abstynencji. Picie poranne, aby zlikwidować objawy. Faza piąta. Zgon. No to co tu dużo mówić. Ale chcę tu powiedzieć, że leczenie można rozpocząć o każdej porze i w każdej fazie. Nie ma powrotu do picia kontrolowanego, towarzyskiego. Alkoholizm jest chorobą przewlekłą, chroniczną i nieuleczalną. Ale to tylko od Was zależy. Dziękuję za uwagę.